Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Yandere Simulator. Ludzie, dzisiaj będziemy robić znowu coś, coś tam, nie wiem, lecę na spontanie. <coughs> Ale na pewno to zrobimy dzisiaj. E, to będzie ta cutscenka, nie? Ta creepy cutscenka, co ma być z Amai, że ona tam się zabija, nie? Ale najpierw co muszę zrobić, to muszę zrobić, że mogę... Kurwa, no! <laughs>
Are you okay?
Amai, wypierdalaj, bo mi troszeczkę psujesz tutaj. Dobra, jest. Mamy. Save. Save'uj to. Potrzebujemy to zdjęcie na potem. Eee, także, także, także. Musimy zrobić oczywiście reputację tak, jak myślałam wcześniej. Ale my się nie będziemy tym przejmować. Piszemy sobie debuga. Let's go! No i kurwa. Wybieramy jej zdjęcie, tak powiedzieliście. Mm. Kurwa, gdzie to jest? Student. Wybieramy, kurwa, jej zdjęcie. Fifth info. I robimy jej reputację. Kurwa, do tyłu. O, łupa, nie da się. Na maksa oczywiście. dwieście pięćdziesiąt siedem. A mogę jej bardziej dać? O kurwa, trzysta. Dobra, niech ma tak. Okej. Ma reputację. No i teraz powinna laska dupnąć w kalendarz. Nie wiem, czy na następny dzień. Eee, czy, czy jak. Ale zobaczymy. Na razie mam poniedziałek. I jeszcze przetestujemy to z tym szybkim czasem, jak myście pisali. Ctrl E. Ctrl E. O kurwa! Ej! Tak to też się da. Właśnie mnie to zastanawiało, jak to zrobić, nie? Speed up time. Ej, ale jak klikam plus, kurwa, to jakoś się tak, wiecie, mega nie przyspiesza. Jak ten. Patrz, jaka linia, kurwa, tutaj. <laughs> Co jest? Ej? No kurwa, nie mogę, ej. Klikam ten plus i nic. Może o tego plusa chodzi? O tego? A, o tego plusa chodzi. Ale tak jakby... Szczerze, guys, wolę tą metodę, że po prostu tu sobie klikam, bo jakoś to trochę za wolno idzie. Ale no, mimo wszystko danke schön, danke schön za tą informację, bo to na pewno się przyda w cza- na czarną godzinę. Dobra. Okej, guys. Na razie sobie przetestuję... No hej, bye! <laughs> Na razie sobie przetestujemy e, tą śmierć od tej Amai, nie? Czy to się włączy? I w ogóle.
Także, przeskipuję to sobie szybko. No chyba, że na następny dzień pierdolnie, to będzie fajnie, nie? Eee, no. <laughs> Idziemy sobie do klasy szybko. I normalnie sprawdzamy, czy to będzie działać. Jak nie, to przeskipuję to sobie do piątku. That shit. Zróbmy sobie, kurwa, obojętnie co. Psychikal na przykład. Dobra, jeb, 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 rank up. Let's go do domu. W ogóle też mówiliście, żeby nagrywać też z innych gier, no ale no jak nagrywałam i nagrywałam Robloxa,
Hmm.
no to jakoś zainteresowania nagle nie było. Yy, o Boże, przecież dwa razy muszę. Yy, więc jakby tak uznałam, że nie wiem, czy jest sens, kurde, skoro i tak mam największą oglądalność w sumie na Yandere, no a chciałabym ciągle jakichś nowych widzów do siebie przyciągać, tak. Mm, więc, więc na razie, na razie, chyba na razie, na razie, na razie <laughs> nie będzie z Robloxa ani innych gier, no bo kurwa, no to nie ma za bardzo sensu. Jak chcą tylko trzy osoby na krzyż, kurde. I, i tyle, nie? Także na razie zostanę przy tym Yandere już. A jak będzie więcej osób, nagle większa oglądalność i w ogóle. Bo jak widzę, to na razie to średnio jest. Elimination unlocked. Suicide anime eliminated. Co? Udało się, lol. Aż mam buga. Nie chce się gra ruszyć. Ty!
Amai, is everything all right?
O kurwa.
You've been in there a long time. I'm coming in, okay?
Mój telefon.
Amai!
Boże, jak się wydarła pizda. Jo pierdolę, creepy! Ludzie, bo mi zbanują film na YouTube. Ty! Ej, czyli to jest najprostszy sposób na wyeliminowanie w sumie jej, nie? Po co się pierdzielić z tym? <laughs> Jest. Dobra, creepy to wyglądało, wam powiem, nie? Czy to działa też na Osanie? <laughs> Sprawdźmy to. <laughs> What the fuck? Patrzcie na to! Dawaj tutaj! Widzicie to? Ja pierdolę, jak wisi, ej, na tym. Ja pierdolę, co jest, ej? What the fuck? Nie mogę? Mogę. <laughs> Ludzie. <laughs>
I want you to be on the school.
Haha! Teraz masz minus trzysta i co? Kurwa! <laughs>
Why?
Stop being so difficult.
Fuck you!
Be there, all right?
Bitch!
Don't keep me waiting.
Zdechniesz.
Okay, okay.
Ta w ogóle to widzę, że też mocno się zmieniła yy, z wyglądu. Szczerze, czy wygląda lepiej, czy gorzej? Nie wiem, wygląda strasznie lalkowo w tym momencie, nie? Dobra, Osana, ciekawe co teraz zrobisz. Z minus trzysta reputation.
Oh,
W ogóle dużo mi piszecie, żeby jakieś inne mody nagrywać, w sensie...
makes me feel so scared. Saying stuff to make him think I don't like him.
No z Yandere, tak jak nagrywałam z Osany osobny.
Be this way.
M- mo- mody osobne, nie?
Why can't I just be honest with him? Don't beat yourself up over it, Osana.
Także...
It'll be okay. Everything is going to work out fine.
Także, także...
Sure.
Spróbuję coś potem ogarnąć coś tam z tego. Bo mi dużo o tym piszecie. E, także, no, no, no zobaczymy, czy tam Osana zdychnie na następny dzień. Ale myślę, że tak. Bo no, no, no nie wierzę, że kurde nic się nie odpali, nie? <laughs> Musi się coś odpalić, nie? Także idziemy do klasy. Znowu, znowu idziemy do klasy. Zdupiła mi reputację. Co teraz zrobisz?
Osana, dinner's ready. Osana?
What the fuck?
Osana!
O kurwa, co jest? What the hell? Kurwa, powiesiła się, ej. To nie wyglądało kiedyś inaczej w ogóle? No to jak zajebać rywalkę w jeden dzień? To z tego, że masz czas do piątku, nie? <laughs> LOL? A jej. Jednak chciała. A pamiętacie, jak ja za pierwszym razem się kurwa męczyłam, jak ją zabić? No to wystarczyło tak zrobić. <laughs> No siema! Budyniarzu, co tam?
What are you up to? Back off!
Spierdalaj, kurwa, ruro. Brzydka. <laughs> Szczerze, guys, powiem wam jedną rzecz, że po prostu lato dla mnie to jest po prostu tragedia, nie? Jakby nie to, że mi zawsze jest Boże, ciepło. <laughs> Tak ciepło jest, nie? Ale po prostu głowa mnie tak napierdziela, że to jest dramat, nie? Codziennie po prostu głowa mnie boli. Czajcie to. Codziennie mi łeb boli, normalnie czuję się taka, wiecie, osłabiona po prostu, nie wiem.
Po prostu dla mnie lato to jest męczarnia, jeszcze nagrywać filmy, kiedy wszystko mam włączone, mam jeszcze dwa monitory, to wiecie, ciepło w chuj. I po prostu tragedia jest, nie? Po prostu czekam, kiedy będzie przepięknie jesień, zima i będę mogła po prostu dłużej, tak? A też czasu, kurde, nie ma, obowiązki i tak dalej, inne pierdoły. Oh, I we, weźcie tutaj no normalnie chęć zna znajdźcie, nie? Jakąś. No, kurwa, nie ma chęci na nic, nie? Nie wiem, co jeszcze mam tutaj porobić w tym yandere. Chciałam dzisiaj w sumie tylko to sprawdzić tak naprawdę. No i postaram się w następnym odcinku coś zrobić, żeby te mody były, nie? No i chyba to będzie na tyle w tym odcinku. Dzisiaj będzie taki krótki. No naprawdę, kurwa, jest tak duszno u mnie, siły nie mam. A chciałam wam coś też wrzucić, żebyście mieli, nie? Bo, bo jestem dobry człowiek. <laughs> E, także chyba to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. No i będziemy się widzieć w następnym tekście. Do następnego i pijcie wodę, kurwa. <laughs>